Cześć, mam na imię Sławek, witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupala. Dzisiaj zajmiemy się czymś takim jak konfiguracja użytkowników, a tak naprawdę zrobimy sobie kilka rang użytkowników, powiedzmy grup użytkowników, tak będzie łatwiej to nazywać. Zrobimy sobie użytkownika moderatora, będzie miał on uprawnienie administratora oraz użytkownika, powiedzmy osoby, która będzie dodawała nam nowości i te nowości będą widoczne bezpośrednio w naszej witrynie. Dlatego też teraz musimy przejść oczywiście na szkolenie kropka drupalomania kropka p l. Ty przechodzisz do swojego projektu. I teraz w zakładce Zarządzanie użytkownikami zrobimy tak naprawdę rangi. To nas będą interesowało, co mamy w rangach. Standardowo, jak wiesz, Drupal przechwytuje tutaj dwóch użytkowników. Jest to użytkownik anonimowy i uwierzytelniony. Ja stworzę sobie tak zwanego użytkownika, powiedzmy redaktora albo dziennikarza. Będzie dodawał mi newsy. A następnie zrobię sobie rangę moderatora. Moderator, ok, mamy, super. Jak widzisz, mamy dwie rangi. Standardowo zrobiliśmy te rangi właściwie bez żadnych uprawnień, dlatego też pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to przemyśleć, jakie chcemy dać uprawnienia dla rangi moderatora, to wiemy, wszystkie uprawnienia administracyjne, ale dla rangi dziennikarza. Oczywiście standardowe dodawanie rang jest, uprawnień do rangi jest bardzo proste. Przechodzimy w zarządzanie użytkownikami, następnie uprawnienia. I teraz mam, jak widzicie, dwie nowe zakładki, dziennikarz i moderator. Oczywiście dla moderatora mogę sobie tutaj zaznaczyć wszystkie opcje, ja je będę po kolei zaznaczał. Jednak powolutku będziemy krok po kroku, kroku analizować, co może dziennikarz. Przede wszystkim nie chcę, żeby dziennikarz miał akces Administration Menu, to mnie nie interesuje, nie może zarządzać blokami. Tworzenie wpli-, wpisów w blogu, zróbmy mu, że może, czyli będzie miał własny blog. Usuwanie userów, usuwanie wszystkich wpisów w blogach nie. Usuwanie wpisów z własnego blogu dobrze może mieć. Edycja wpisów we wszystkich blogach nie, we własnym blogu jak najbardziej. Czyli to może dziennikarz. Następnie tak, dostęp do odpowiedzi myślę, że jak najbardziej. Dodawanie odpowiedzi dostanie. Dodawanie odpowiedzi bez zatwierdzenia również dostanie. Dostęp do głównego formularza kontaktowego, tak, zarządzanie formularzem nie. Oczywiście moderator dostaje wszystkie uprawnienia w tej kolumnie. Następnie zobaczmy, co mamy dalej. Moduł use P H P input, czyli moduł content, tutaj nie nadajemy. Zarządzanie filtrami również nie. Administracja Flash Gallery również nie. Zarządzanie forami. A chciałbym, żeby moderator miał taką opcję. Rozpoczynanie tematów na forum jak najbardziej może. Usuwanie własnych tematów tak, ale nie wszystkich. Edycja własnych tematów również jest możliwa. Moderator standardowo.
Zobaczmy dalej. Vis NodeMap to nas nie interesuje, to jest moduł, który instalowałem w międzyczasie. Zarządzanie Google Analytics również nie interesuje dziennikarza. Tworzenie zdjęć. Dobrze, dajmy dziennikarzowi tworzenie zdjęć, edycja tych zdjęć, jak najbardziej. Edycja własnych zdjęć, to mnie interesuje. Wyświetlanie oryginałów nie chcę mieć. Oczywiście moderator ma wszystkie ustawienia. I poniżej lecimy po kolei. Importowanie zdjęć może mieć. Unflush. O, tutaj jedyne, co mnie interesuje, to Image Cache. Ja chcę widzieć pewne elementy, które akurat dziennikarz musi widzieć. To na pewno jest miniaturka jeden, dwa, cztery i miniaturka sto pięćdziesiąt. Standardowo dla moderatora, jak widzicie, wszystkie elementy są zrobione. Sobie dalej już pozaznaczam. E, moduł I M C nie chcę, żeby administrował. Oryginalnych obrazków nie może ściągać. Zarządzanie językami nie. E, moduł location to oczywiście go nie obowiązuje, tego modułu jeszcze nie e, omawialiśmy w kursach. Zarządzanie rodzajami zawartości nie, dostęp do zawartości tak, zarządzanie segmentami nie, kreowanie create page content. A chcę, żeby dodawał możliwość page content i story content i stronę testową, to mnie interesuje. Mm, może usuwać oczywiście te zawartości, czyli kolejna rzecz to mogę zrobić page, story i stronę testową. Oczywiście moderatora sobie założę. Do końca jest to troszeczkę klikania, ale niestety to klikanie musicie przejść. Pamiętajcie, że to klikanie jest bardzo ważne, bo tutaj zaznaczacie podstawowe funkcje dla swojego systemu. Oczywiście dam mu możliwość edytowania tych dwóch, tych trzech zawartości metatagami, a niech ma możliwość zarządzania. Zakładamy, że to jest jakiś osobnik, który ma większą wiedzę, uprawnienia, więc spokojnie może tam sobie działać. Tworzenie aliasów adresów nie chcę, nie chcę dostęp do stron zarządzania, nie, raportów witryny. Damy mu dostęp, niech będzie. Zarządzanie plikami, konfiguracją nie, wybieranie skórki nie może, dostęp do profilów użytkownika nie może. No i właściwie to będzie wszystko dla dziennikarza. Dla moderatora oczywiście wszystko sobie pozaznaczam. Zachowaj konfigurację. Wiadomo, że jak ustawiłeś już uprawnienia, no to generalnie musiałbyś tych użytkowników, którzy te uprawnienia posiadają, mieć. Ja tutaj tych użytkowników nie mam. Pokażę Ci więc, jak z ręki dodać użytkownika. Nie będzie to użytkownik, który się już logował wcześniej, tylko będzie to założony przeze mnie użytkownik. Wchodzę oczywiście w Zarządzaj, użytkownicy. Jak widzisz, mam jednego użytkownika. Następnie dodam sobie nowego użytkownika, czyli standardowo dodaj użytkownika, wpiszę sobie nazwę tego użytkownika jako test. Tutaj będzie test, jakiś małpa test kropka p l. Nie jest mi on potrzebny w sensie samego maila, jest to tylko testowo zrobione. Hasełko.
Powtarzamy. I teraz chcę tak, żeby to był użytkownik uwierzytelniony jest standardowo, ale chcę, żebym miał uprawnienia dziennikarza. Oczywiście ma mieć bezpośrednio język polski, utworzę. I drugie to zrobimy test dwa. Test dwa, tu też sobie zrobimy test, zrobimy dwa. O, dobra, niech będzie. I hasło jakieś standardowe, jakie pamiętacie. To jest tylko wersja testowa. Chcę, żeby to był moderator, nie chcę powiadamiać o utworzeniu konta. Klikamy OK. I teraz zobacz, wyloguję się bezpośrednio dla mojego systemu. Dodam oczywiście test i wpiszę to hasło, które wcześniej wpisywałem. <clears throat> Jak widzisz, mam lokalizację węzłów, moje konto, dodanie zawartości, powinienem mieć e, trzy rzeczy, plus tematy na forum, bo dodałem możliwość oraz wpis na blogu. Użytkownik ma możliwość dodania zdjęcia, czyli te wszystkie zawartości, które ustawiłem, są jak najbardziej widoczne. Może tutaj edytować własne konto, bo ma do tego uprawnienia, więc bez problemu może wejść, zedytować swoje dane i tak naprawdę dodać wszelkie zawartości, które są mu niezbędne. Kolejna rzecz, którą ja tak naprawdę zrobię, oczywiście użytkownik miał dostęp do metatagów, widzisz opisy i opis testowy, to są wszystko te metatagi dla niego udostępnione. Ja pokażę Ci teraz, jak wygląda moderator, czyli wejdę sobie na test dwa. I tu jak widzisz, moderator ma więcej możliwości, ma menu górne, może tak naprawdę wejść w zakładkę moduły, może je sobie odinstalować, doinstalować nowe, czyli robię takiego administratora całego rozwiązania, ma on ograniczenia, które mogę mu nadać, ale odgórnie może on robić wszystko. Właściwie ustawienia użytkowników są opcją bardzo rozległą. Żeby to poznać, należy tak naprawdę przemyśleć, przeanalizować bezpieczeństwo własnej witryny, nadawać uprawnienia z przemyślaną gdzieś tam koncepcją. W żadnym wypadku nie nadawajcie uprawnień pochopnie. Musicie mieć pewność, że macie nadal kontrolę nad własną witryną, żeby ktoś przez przypadek Wam nie zmienił hasła, bądź nie usunął konta, bądź za chwilę nie przejął całej witryny i będziecie musieli wtedy odzyskiwać to hasło z bazy danych, bądź wpisywać własnego użytkownika. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy odnośnie konfiguracji Drupala, zapraszam, piszcie mi małpa drupalomania kropka p l. Z tego miejsca dzięki za obejrzenie kursu. Zapraszam Cię do kolejnych lekcji na drupalomania kropka p l. Pozdrawiam.